Siemaneczko mordeczki, z tej strony Safer, wasz ulubiony youtuber. W dzisiejszym odcinku mamy kolejną część Safer versus. Zombie. Nie zatrzymując was, lecimy z tematem, więc zaczynamy od intro. Dobrze, moi drodzy, w takim razie zaczynamy poziom dwa z trzech. Zobaczymy, co to będzie w tej dzisiejszej nocy. Mamy nowego grzybka, zobaczymy, co tutaj nas spotka w dzisiejszym odcinku. Co to za pieniądze są w ogóle? O co z tym chodzi? Loket. O co chodzi? Dobra, tu coś mogę kupić, ale po co, na co? No dobra, kupujemy. Nie wiem, co to jest, sprawdzimy to. Mamy zakupione. Kontynuujemy. Czy my kolejny chcemy slot? No chcemy. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy w takim razie kolejny poziom. Eee, słuchajcie, mamy grzybki, które są dosyć ciekawe. Na pewno będziemy potrzebowali żółtego, fioletowego, nowy, duży fioletowy grzybek. Przydadzą nam się na przykład, kurde, oczywiście musi być nasz ziemniaczek kochany. Eee, słoneczko nasze nie będzie. Nasze słoneczko. Zrobimy roślinkę. Hmm, co tu możemy jeszcze wziąć? A zobaczymy, zrobimy wisienki i lodowego. Zaczynamy, moi drodzy. Dobra, tu trzeba zacząć. Zrobimy w ten sposób, o tak. Pomalutku, pomalutku rozpoczniemy. Ciekawe, z której strony zaczną wychodzić nam zombie. O, zaczyna się. Teraz pytanie, gdzie oni będą szli? Tutaj będzie szedł, dobra. Robimy nasze grzybki, żeby dawały nasze słoneczka. Jak pozbieramy trochę więcej, to zaczniemy robić te duże. Dobra, tu nie mamy zombie, więc teraz tutaj. Dobra, mamy kolejne. Dobrze, zrobimy w ten sposób na razie póki co. Zrobimy tutaj kolejnego. O, mamy ziemniaczka. Ale to na razie wstrzymamy się z nim.
Póki co jakiś króciutki ten odcinek, z tego co widzę. Szybko strasznie nam leci ten poziom. Ale czemu, dlaczego, po co, na co, nie wiem. Ale się przekonamy. Zbieramy słoneczko, zbieramy, zbieramy. Tak, o tutaj, jeszcze jedno. Zrobimy, o, zrobimy tutaj. Tu jeden purchawy dużo. O kurde, patrzcie! Kilka strzałowiec to jest. Nie jest tam grzybka! O nie, zedli nam grzybka. Dobrze, trzeba zrobić. Tutaj postawimy. Grzybków już wystarczy. Teraz niech sobie urosną grzybki. Mamy sreb- srebro, które... O kurde! Co to jest? Mamy problem, moi drodzy. On ma drzwi metalowe. O nie! I co teraz? Ratujcie nas. Jest, udało nam się. Oczywiście, nasz ziemniaczek uratował nas. Jupi! Juuu. To jest to. Tego właśnie by było trzeba. Tutaj postawimy kolejnego. Hmm. Tej dużej już nie chcę purchawę. Kurczę, co tu postawić teraz w tym momencie? Tak naprawdę to zaraz jest koniec tego. Nawet się dobrze nie rozkręciłem, a już praktycznie skończyliśmy ten poziom. Ale to nic, spokojnie, zaraz będzie kolejna część. Więc zanim się obejrzymy, to będzie już kolejny odcinek. I levele będą tak szybko leciały, że głowa mała. Dobra, co tu trzeba zrobić teraz? Mamy trochę punktów. Może zrobimy w ten sposób? Bo jakoś tak zrobimy. O kurde. Powiem wam, że trochę się grubo robi, grubo. Niebezpiecznie. Ale ziemniaczek jest kozak, zobaczcie. On to wszystko przetrwa. Jest niezniszczalny ziemniak. Kurczę, te drzwi są strasznie mocne. A co to jest? Jakaś kora?
Dobrze, moi drodzy, lecimy z kolejnym poziomem. Nie zatrzymujemy, nie zatrzymujemy się. Nie ma co, na co czekać, trzeba lecieć dalej. Tylko co to jest, kurczy? Ciekawi mnie to strasznie, ale sprawdzimy to w dzisiejszym odcinku. Weźmiemy sobie na pewno grzybki, weźmiemy. No obowiązkowo nasz ziemniaczek. Weźmiemy to coś, tą korę. Oprócz tego, hmm, co to by przydałoby nam się? No, weźmiemy wisienki i naszą roślinkę. A no co, no, co mi tam? Trzeba próbować. Pomalutku, pomalutku. I jakoś poleci. Tym, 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 tym. O! Tu już będą dwa. Dwa wave'y. Dwie fale takie duże. Nie wydaje mi się, żebyśmy mieli przy tym problem. Dawajcie na więcej tych zombie, kurde. Co to dla nas jest? To całe nic. Nie jest mi to straszne w ogóle. Dawajcie nam słoneczka, lecimy, lecimy, lecimy. Mamy już na ziemniaczka, ale póki co nam jest niepotrzebny ziemniaczek. Nie mamy awaryjnej sytuacji. Ale spokojnie, w końcu pewnie nadejdzie. Zanim się obejrzymy, to już będzie potrzebne. Co to jest? Może... Patrzcie! O kurde, ale fajne, to zjada nam groby. Super! Nie no, to teraz to jest rewelka. To mi się spodobało w tym momencie. Dużego ziomka postawimy. Bo idzie nam człowiek czapka. Czy coś jeszcze potrzebujemy z grzybków? Nie no, możemy postawić tak naprawdę. Dobra, możemy kolejny grób zniszczyć. W takim razie zniszczymy go tu. O, kolejny możemy. Dobrze, dobrze, niszczymy, niszczymy. Może jakieś punkty zdobędziemy z tego.
Pomalutko, pomalutko. I będziemy mieć wszystkie zniszczone krowy. A to jest dobra nowina, bo właśnie tego nam trzeba. Nie ma na co czekać. Ciekawe jaką odległość ma. Patrzcie, jaką odległość ma. Nie no, to, to, i to, to się ceni. Właśnie tego by nam, nam potrzeba. O nie, sportowiec nam zjada grzybka. Kolejny leci. Damy radę. Póki co trzymamy się. Haha, mamy cię. Hippie. U P I. Yeah. Dobra, moi drodzy, mamy już dosyć dużą... O kurde. Postawimy tutaj wisienki. O! Nie ma ich. Nie będą nam zjadać. Nie pozwolę na to. Zniszczymy tutaj grzybkę, żeby tego dużego postawić. Tutaj postawimy kolejnego. Zrobimy takie dwie fale tego. Znaczy dwa rzędy, dwie fale. Co ja gadam, takie dwie fale? Dwa rzędy. Okej, tu mamy kolejnego. Tu zjemy. Stawiamy kolejnego dużego grzybka. Co tu się dzieje? Te poziomy na mnie straszne. Na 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 na. Jestem ciekaw, co to będzie dalej. Na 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 na. Nie no, wisienkę. Poczekamy na razie z tym. Zrobimy nam ziemniaczki. Ziemniaczek rulet. O nie.
I się zaczyna. Tam tararara. Wisienka. Upu. Jesteście na mnie straszni. Na, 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 na. Ziemniaczek kolejny, jupi. Yeah. To jest nam potrzebne. Potrzebuję ziemniaczko. Uhu. Ziemniaczku. Jest ziemniaczek. Bardzo dobrze. Chroń nas. Jesteś niezawodny. Mamy tyle tych grzybków, że jest tam niestraszne. Boom! Złota moneta. Yeah! O to chodzi właśnie. O to właśnie chodzi. Wykopiemy, zrobimy roślinkę. Jesteśmy niepowstrzymani. Mam książkę? Uuu, zrobiliśmy książkę. Ciekawe, co ona będzie nam dawała. Książka magii. Słuchajcie, moi drodzy, wiem, wiem, skończył się już odcinek, ale spokojnie, będzie kolejny już niedługo. Tylko nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować, zobaczyć, co się dzieje na Facebooku. Pamiętajcie, komentarze, lajkowanie, a ja się z wami żegnam. Ziom, cześć!